No myślę, że gdzieś tam jakieś trochę oderwanie się od tych, może nie mozolnych, ale no codziennych treningów, codziennej pracy, gdzieś tam oderwanie, każdy się zmęczył, gdzieś tam staraliśmy się przećwiczyć to, co trener oczekiwał. Na szczęście nikomu nic się nie stało i z tego się najbardziej cieszę.
No i dużo kibiców na tym sparingu dzisiejszym, to też takie ważne, forma taka promocyjna.
No na pewno tak, no tak jak mówię, powtarzam, nikomu nic się nie stało, potrenowaliśmy trochę założeń. Promocja koszykówki, szczególnie tutaj, gdzie ta drużyna buduje się od podstaw, to myślę, że jak najfajniejsza inicjatywa i oby takich więcej.
Ja sądzę, że ten mecz był potrzebny. Z jednej strony dlatego, że dużo Pleszewian jeździ na mecze Stalówki, a z drugiej strony, no nie ukrywam, no tęsknimy za wyższą ligą jak druga, jak trzecia liga koszykówki. Mamy wspaniałą halę sportową i mam nadzieję, że dzięki tej współpracy nawiązanej przez nowy zarząd klubu, współpracy z klubem z Ostrowa, kiedyś zagramy tutaj w drugiej lidze na tej hali. Być może zagrają też i koszykarze z Ostrowa, którzy z jakichś tam przyczyn nie zmieszczą się na ławce w Ekstraklasie, bo ja wierzę w to, że Ekstraklasa w Ostrowie będzie długo i do końca świata.
Głównie o to chodziło. Bardzo fajnie, my się naprawdę cieszymy, że gdzieś tu drużyna z Ekstraklasy przyjechała tu do nas, do Pleszewa, zagrała z nami mecz. Można powiedzieć, chłopacy też mogli zobaczyć, jak to jest grać no, praktycznie z najlepszymi w Polsce, bo dla mnie BM jest jedną z najlepszych drużyn w Polsce. Bardzo fajno grają w koszykówkę w tym roku, którą nam się bardzo podoba. Myślę, że kibice też zadowoleni, chociaż mówię, mieliśmy mało czasu na taką akcję promocyjną, żeby to rozgłosić i tak jesteśmy bardzo zadowoleni, że tyle osób przyszło na trybunach. I mam nadzieję, że jeszcze na koniec sezonu umówimy się jeszcze raz na taki mecz.
No bardzo fajnie, fajnie było przede wszystkim dla mnie wrócić tutaj do Pleszewa. Fajny sparring, dobry trening przede wszystkim. Taktykę, trenowaliśmy taktykę i to było najważniejsze dzisiaj.
No właśnie, dla ciebie mecz taki szczególny, bo przecież sporo lat spędziłeś w Pleszewie.
No tak, fajnie było wrócić. Szkoda, że na nową halę, bo wcześniej graliśmy na innej, ale fajnie wszystko, fajne przywitanie, także bardzo się cieszę.